Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą jeszcze. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą jeszcze.
Polska Rzeczpospolita Ludowa, istniejąca w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, to okres głębokich przemian politycznych i społecznych, a zarazem czas pełen paradoksu i sprzeczności. Władza, dążąc do centralnego kontrolowania gospodarki i życia obywateli, kreowała obraz rzeczywistości w sposób niewiarygodny i nierzeczywisty, a wręcz absurdalny, co nie zgadzało się z prawdziwym doświadczeniem Polaków. Czym właściwie jest absurd? Absurd jest to pojęcie, które wynika z sytuacji, zjawisk, decyzji, a charakteryzuje się brakiem zdrowego rozsądku i logicznego myślenia. Wynika przede wszystkim z restrykcji, które wprowadza ówczesna władza Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej na zwykłych obywateli, jak chociażby cenzura czy odbieranie im wolności, ale także na tle gospodarczym, jak centralnie planowana gospodarka. Absurd P R L u był widoczny nawet w najprostszych codziennych czynnościach, takich jak robienie zakupów. Ludzie, nie wiedząc, co czeka ich w sklepach, ustawiali się w kilkunastumetrowych, a nawet kilkugodzinnych kolejkach. Często bywało jednak tak, że brakowało tych produktów w sklepie. Władza jednak postanowiła wprowadzać do sklepów produkty, które nie były zbytnio potrzebne. Jednym z takich produktów i symbolem ówczesnej władzy stał się ocet, który był usiłowo wprowadzany do sklepów. Władza wprowadzała również ograniczenia w zakupie danego produktu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Rada Ministrów na czele z generałem Wojciechem Jaruzelskim wprowadziła ograniczenia w zakupie wędlin, mięsa czy kaszy. Kartki stały się paradoksem tamtych czasów. Aby móc kupić produkt, trzeba było posiadać taką kartkę, która nie tylko ograniczała zakup danego produktu, ale również ograniczała ilość zakupu danego produktu. W sklepach pojawiały się także towary luksusowe dla ówczesnych Polaków. Jednym z takich produktów był papier toaletowy, który ludzie wykupywali, ponieważ był im potrzebny do życia, a brakowało go w sklepach.
Zawsze kolejka ta stoi. Po szarość, po szarość, po szarość. Na co w kolejce tej czekasz? Po talon, po talon, po talon.
A za czym kolejka ta stoi?
Po szarość.
Po talon. Po szarość. Po talon. Po szarość. Po talon. Po szarość. Po talon. Po ocet. Po papier.
Paczkę Carmen, proszę.
A gdzie pan się wtyka?
Służba. Paczkę Carmen.
Tylko klubowe.
Niech będą. O, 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 o. Proszę księdza, ja miałbym do księdza sprawę.
Pan? Towarzysz?
Ale proszę sobie nie żartować, ja naprawdę miałbym sprawę.
My chyba nie mamy wspólnych interesów.
Ale gdyby tak zechciał ksiądz na chwilę, no.
Dobrze.
Władze Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej promowały ateizm i walkę z Kościołem katolickim, ale jednocześnie zawierały z nim tajne układy polityczne. Państwo polskie oficjalnie uznawane było za ateistyczne, jednak niektóre lokalne władze decydowały się na organizację obchodów Świąt Bożego Narodzenia czy Wielkanocy. Groteskowy był obraz zawierania małżeństw przez zwykłych obywateli. Aby małżeństwo było ważne, trzeba było wziąć ślub cywilny. Ślub kościelny był traktowany przez władze jako uroczystość prywatna. Wielkim absurdem było potajemne zawieranie małżeństw przez członków Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Więc proszę księdza, ja nie mogę tak oficjalnie i w wojsku, i w partii jestem, no ale nie tak mnie wychowali. Chcielibyśmy ochrzcić. Tu żona moja, córka starsza, teściowa. Może byśmy na jakąś inną parafię pojechali. Tak, tak żeby po chrześcijańsku.
No dobrze. Komunista z ciebie podły. Ale trudno. Och.
Tutaj chrzestny ma malucha, to nie ma problemu, tylko jak ksiądz jest gotowy, to proszę jedziemy.
Ile pali?
Pięć.
Mój Wartburg dziesięć.
Tutaj brat mój Mirek. Proszę, ksiądz dobrodziej pozwoli, żeby najpierw kobiety wsiadły.
No dobrze.
Mamusia, proszę, mamusie. Stasiu, siadaj, siadaj. No, no Zosiu. To ja na pociąg pójdę, bo nie będziemy się wszyscy gnieść w tym maluchu.
Dobrze.
Yy...
Nieudolną politykę gospodarczą starano się usprawiedliwić często wymyślonymi spekulacjami, które były omawiane na nieskończenie długich wiecach partyjnych.
Ludowe, Ludowe Wojsko Polskie popiera słuszną linię polityki pierwszego sekretarza naszego komitetu, który walczy z zacofaniem i zabobonem społecznym. Prosimy o zabranie głosu towarzysza Szydlika.
Towarzysze i towarzyszki, nasz dzisiejszy wiec dotyczy jakże ważnej sprawy rzekomych nieprawidłowości powielanych przez środowiska tak zwanych wolnych związków zawodowych. Otóż, towarzysze, musimy uderzyć się w pierś, stwierdzić, że ocet może nie być podstawą zdrowej diety, a niedobory papieru mogą być uciążliwe. Wszechobecna szarość, niezadowolenie społeczne, zły przykład aktywu partyjnego dawany społeczeństwu proletariackiemu poprzez tajne i poufne rozmowy oficerów politycznych z przedstawicielami Kościoła katolickiego przy pustych ladach kreuje komiczny obraz naszej ludowej ojczyzny. Czas to zmienić!
Dzień dobry Pani Jadwigo, dziękuję bardzo za tę rozmowę. Mam, dziś, mam dzisiaj zaszczyt rozmawiać z uczestniczką strajku studenckiego z Łodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Dzień dobry.
Chciałbym z Panią dzisiaj poruszyć temat absurdów P R L-u i tego, jak wpłynęły one na rzeczywistość i na zmiany społeczne. I tutaj już zaczynając, pierwsze pytanie. Jakie absurdy uważa Pani za takie najważniejsze, które najbardziej zapadły Pani w pamięć?
Najbardziej zapadły mi w pamięć absurdy życia codziennego, takiego jeśli chodzi o zakupy. I może tutaj szczegółowo powiem. Bodajże w roku już tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym wydano kartki na cukier. I te kartki na cukier upoważniały do kupna cukru. Tylko że cukier jak przywieziono, to tych ludzi było tam bardzo dużo. I, i słynne kolejki.
Te słynne kolejki.
Wtedy trzeba było wcześniej się zerwać, nawet o szóstej rano, i wyczekiwać, aż będzie dostawa tego cukru.
I po prostu czasami sklepowa rozważała tak, że było tylko pół kilograma cukru, a człowiek stał trzy cztery godziny, a wracał do domu z pół kilograma. W późniejszym czasie ta reglamentacja objęła inne artykuły potrzebne do życia, czyli na przykład były kartki na mięso. Ja pamiętam, że były nawet kartki na buty. I mój brat, jak chciał w ładnych butach wystąpić na studniówce, no to ja mu pożyczyłam ze swojej kartki ten odcinek na but.
A uważa Pani, że te absurdy P R L-u wpłynęły na przemiany społeczne, które odbywały się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych?
Na pewno, na pewno, bo po prostu to się wytwarza w człowieku yy, na podstawie tego, w jakich warunkach on żyje, to po prostu człowiek dojrzewa do pewnych decyzji i, i chciałby wyegzekwować te prawa swoje, w tym wypadku no, prawo klienta.
Mhm.
Ma pieniądze, zarobił, a nie może kupić.
Podczas strajków studenckich, co najbardziej Panią motywowało do działania, do sprzeciwu wobec władzy?
No to jako obywatelom powiem, że na przykład chodziło o to, żeby mieć dostęp do paszportu.
Żeby móc wyjechać.
A do tej, żeby móc po prostu po tym trudnym, wymagającym roku nauki studenckiej, żeby po prostu móc odpocząć, no niekoniecznie w Polsce, która jest przepiękna, jak wiemy, ale też troszeczkę zobaczyć świat na zachód.
I też
Chcieliśmy, żeby były alternatywnie do filozofii marksistowsko-leninowskiej, której już mieliśmy dosyć trochę, żeby były tak zwane przedmioty humanizujące, żeby to można alternatywnie, nie na tamto chodzić, tylko na te rzeczy.
Mhm. Że większy wybór był dla studentów.
Tak, tak. To było też naszym takim ważnym. ważnym. Ja jeszcze na koniec może bym chciała zacytować takie powiedzenie, to znaczy to jest myśl Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, bo myśmy mieli przekonanie, że to jest wielkie dokonanie, ten nasz strajk.
Dobra. Tak. Tak, było wielkie dokonanie.
Bo, bo to było, to wymagało odwagi, przecież wiadomo, było pałowanie przez zomowców ludzi na ulicach, a któż mógł nam zaręczyć, że nie wpadnie ZOMO i nie spałuje nas.
Mhm.
To trzeba było mieć naprawdę odwagę. I właśnie tutaj poeta Konstanty Ildefons Gałczyński, podsumowując ten cały ruch społeczny, który, który zaistniał w Polsce w latach osiemdziesiątych, to myślę o Solidarności i o Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, powiedział tak: kiedy wieje wiatr historii, ludziom jak pięknym ptakom rosną skrzydła.
Natomiast trzęsą się portki pentakom.
To jest dobra puenta tutaj naszych rozważań na temat i strajku studenckiego, i całego P R L. Bardzo Pani dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję.
Absurdom mówimy dość. Tak jak widzimy, rzeczywistość P R L-u jest nieporównywalna wobec tego, co doświadczamy dzisiaj. Niekończące się kolejki, brak podstawowych produktów w sklepach, czy sklepy Pewex tylko dla wybranych, to tylko część absurdów, która dzisiaj budzi uśmiech na naszych twarzach. Jednak kiedyś była prawdziwym ciężarem dla społeczeństwa. Absurdy te jednak doprowadziły do gruntownych zmian, dzięki którym dzisiaj żyjemy w wolnej Polsce. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte były szczególnym wzmocnieniem tych przemian. Już w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku doszło do strajku robotniczego w Ursusie, Wawelu i w Płocku. Strajkujący sprzeciwiali się zaplanowanym podwyżkom cen. Cukier miał być podwyższony o nawet sto procent, a mięso o nawet siedemdziesiąt procent. Jednak najważniejsze znaczenie miały strajki z sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Przetoczyły się one wtedy w prawie całej Polsce. Sercem tych strajków stała się jednak Stocznia Gdańska. Sformułowano tam dwadzieścia jeden postulatów. Wprowadzenie wolnych sobót, skrócenie czasu oczekiwania na mieszkanie czy możliwość wolnego zrzeszania się. To tylko kilka z nich. Ponadto dzięki wydarzeniom z sierpnia osiemdziesiątego utworzono niezależny, samorządny związek zawodowy Solidarność, który stał się centrum sprzeciwu wobec władzy P R L. Władza jednak usilnie próbowała stłumić wszelkie przejawy oporu w społeczeństwie. Symbolizuje to stan wojenny wprowadzony w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Opozycjoniści byli wtedy represjonowani czy internowani. Jednak żadne próby władzy nie były w stanie złamać ducha walki Polaków. Inflacja i rosnące zadłużenie Polski dodatkowo tylko wzmagało frustrację. Doprowadziło to w końcu do negocjacji pomiędzy opozycją a władzą, czyli do okrągłego stołu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Kartki na żywność zostały zamienione na karty wyborcze. Komunizm upadł, dzięki czemu dzisiaj możemy żyć w wolnej Polsce.
Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.